Oblicz całkę podwójną. Całka podwójna z gęstości xy, dx, dy, obszar D to jest podzbiór płaszczyzny, każdy punkt tutaj ma dwie współrzędne xy, taki, że y są większe równo od x, to znaczy jesteśmy powyżej prostej y równa się x, oraz y są mniejsze równo 3x minus x kwadrat, czyli jesteśmy poniżej paraboli y równa się 3x minus x kwadrat, czyli nasz obszar D jest to obszar ograniczony, który znajduje się w tym miejscu. Musimy ten obszar najpierw zapisać w postaci normalnej, na przykład ze względu na zmienną x. W tym celu wyobraźmy sobie, że mamy dwie kartki papieru. Jedna kartka papieru i druga kartka, taka sama. I przykładamy je jak najbardziej się da, aż spotkamy się z obszarem D z jednej strony i z drugiej strony. I to nam pokazuje, w jakich zakresach zmienia się zmienna x. Czyli w naszym przypadku zmienia się od 0 do x, który jest pierwszą współrzędną punktu przecięcia tych dwóch wykresów. Musimy to policzyć. Czyli policzymy sobie te punkty, które tutaj są, punkty przecięcia tych wykresów. One spełniają układ równań, bo z jednej strony leżą na prostej y równa się x, a z drugiej strony leżą na paraboli y równa się 3x minus x kwadrat, czyli spełniają taki układ równań. I tu są pewne dodatkowe obliczenia, które nam pozwolą te punkty znaleźć, takie typowo maturalne obliczenia. Czyli mamy, że y jest x, y równa się minus x kwadrat plus 3x, stąd x powinno być równe minus x kwadrat plus 3x w tych punktach, które są punktami przecięcia. Rozwiązując to równanie, przenosząc wszystko na jedną stronę, rozkładając na czynniki, mamy, że x jest zerem i wtedy y jest zerem, no bo y jest x, lub x jest dwójką i wtedy y jest dwójką, no bo y jest x. Czyli mamy dwa punkty a0, 0 i b2, 2. Zatem nasza zmienna x w tym obszarze D zmienia się od 0 do 2. Natomiast zmienna y, czyli mamy postać normalną, obszar normalny ze względu na x. To jest ta postać normalna tego samego obszaru. To jest ten sam obszar zapisany inaczej. W takiej bardziej wygodniejszej dla całek formie. Czyli nasz x zmienia się od stałej do stałej, czyli od 0 do 2. Możemy tu zapisać x należy do przedziału, możemy też napisać 0 jest mniejszy równo x mniejsze równo 2. Natomiast y zmienia się od funkcji dolnej, którą jest y równa się x, do funkcji górnej, którą jest 3x minus x kwadrat. I kiedy mamy tą postać normalną, to jest ten pierwszy etap liczenia całki podwójnej, obszaru, po którym liczymy całkę podwójną, to możemy teraz całkę podwójną naszą zamienić na całki iterowane, gdzie zewnętrzna całka Zewnętrzna całka jest po zmiennej normalnej, to znaczy po tej zmiennej, która się zmienia od stałej do stałej. Czyli ta zewnętrzna musi być po zmiennej normalnej. Ona się zmienia od 0 do 2 dx. Wewnętrzna całka, jest tutaj druga całka, tu jest całka podwójna, to są całki iterowane, jest po drugiej zmiennej. Dy, on się zmienia od x do 3x minus x kwadrat. Zauważmy jeszcze, że tu mamy tą gęstość naszą xy. I teraz, jak popatrzymy na tą całkę wewnętrzną, to jest całka pojedyncza po zmiennej y. To x tutaj, to wyrażenie w ogóle nie zależy od y. Jest taką samą stałą dla y jak trójka czy piątka. Wtedy możemy ją wyłączyć przed całkę. Czyli możemy to przepisać w postaci takiej. Całka zewnętrzna od 0 do 2 dx i to x, które jest tutaj, może wyjść przed całkę tą wewnętrzną. Teraz wystarczy policzyć tą całkę pojedynczą po zmiennej y. Funkcja pierwotna dla y po y to jest 1 druga y kwadrat. Ta funkcja podcałkowa zamienia się na funkcję pierwotną, natomiast operator całkowy zamienia się na operator różnicowy. To jest stwierdzenie Newtona-Leibniza, gdzie granice tutaj całkowania są od x do 3x minus x kwadrat i są takie dokładnie takie same w operatorze różnicowym od x do 3x minus x kwadrat. Teraz jak taki operator różnicowy się liczy? Bierze się tą górną tutaj granicę, wstawia się i odejmuje się wyrażenie, które powstanie przez wstawienie dolnej granicy. Czyli mamy 1 druga, bo tu była 1 druga, y do kwadratu. Wstawiamy za y 3x minus x kwadrat, czyli 1 druga 3x minus x kwadrat do kwadratu. Odjąć 1 druga, stawiamy x, 1 druga x kwadrat. I teraz to trzeba wszystko ładnie przeliczyć, doprowadzić do postaci wielomianu, żeby się wygodnie liczyło z tego całkę. Jeżeli się to wszystko podniesie do kwadratu, zauważy się jeszcze, że 1 druga występuje tu, jest stałą, więc można ją wyciągnąć przed całkę, to zostaje nam taki wielomian. To jest ten wielomian, który powstaje przez wymnożenie tego, ale bez jednej drugiej, bez jednej drugiej, którą wyciągnęliśmy przed całkę. I teraz liczymy całkę po x, czyli tą całkę zewnętrzną. Operator różnicowy jest od 0 do 2. Funkcją pierwotną dla tego wyrażenia, tego wielomianu jest 1 szósta x do szóstej, dlatego że taka jest funkcja pierwotna dla x do piątej. Dodaje się jedynkę i dzieli się przez to, co wyszło. 1 szósta x do szóstej. Tak samo tutaj będzie 5 przez 5, czyli 6 piątych x do piątej z minusem jeszcze. I tu będziemy mieli 8 czwartych x do czwartej. 8 czwartych x do czwartej. Na razie nie skracam, żeby pokazać, jak liczyliśmy tą całkę.
Od 0 do 2, 1 druga z przodu. I teraz wstawiamy dwójkę za x i odejmujemy to wyrażenie stawionym 0. Oczywiście jak wstawimy 0, to będzie 0, więc nie będziemy musieli nic odejmować, więc wystarczy wstawić dwójkę. Po wstawieniu dwójki otrzymujemy takie wyrażenie, które po przeliczeniu powstaje z tego 32 piętnaste. I co to jest ten wynik 32 piętnaste? Otóż fizycznie, jeżeli popatrzymy na to jako płytkę z pewnego materiału, to XY jest gęstością płytki w danym punkcie. Na przykład w punkcie 1, 1, który jest tutaj na granicy tej płytki, gęstość wynosi 1 razy 1, czyli 1. W punkcie 0, 0 gęstość wynosi 0 razy 0, czyli 0. W punkcie 2, 2 gęstość wynosi 2 razy 2, czyli 4. Czyli ta płytka ma tą tendencję, że jej gęstość w tą stronę rośnie. Czyli to wyrażenie opisuje gęstość w danym punkcie XY. Wtedy ta całka po tym obszarze D to jest masa płytki. Czyli wyszło nam, że przy takiej gęstości XY dla danego punktu XY masa tej płytki D wynosi 32 piętnaste.